Sprawdzimy, czy zostawisz łapkę w górę, zanim zniszczę Lucky Blocka hakera z Wojanowic. 3, 2, 1, klikaj teraz i spójrzcie na to. Dostałem całą złotą zbroję razem z końską. Dobra, witam was serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Widzowie, posłuchajcie, dzisiaj będę miał przed sobą no taki duży, bardzo długi tor Lucky Blocków hakera. I podobno dostałem taką informację, że pod którymś z Lucky Blocków ukrywa się prawdziwa twarz jego, ale nie wiem, czy to jest prawda, więc no nie mogę tego potraktować na poważnie. Tak czy siak jestem na pewno tego ciekawy. Oglądajcie koniecznie film do samego końca, żeby to zobaczyć, sprawdzimy to razem. Nie wiem, w którym momencie filmu się to stanie, dlatego warto zostać do samego końca. Zanim jeszcze przejdziemy do tego, żeby niszczyć te Lucky Bloki, to ja oczywiście mam ze sobą magiczny karton, w którym jest magiczna kartka. W środku jest magiczna kartka i wykonam te zadanie, które jest napisane na karteczce, bo tam jest napisane zadanie specjalne. W momencie, w którym wbijemy u mnie na kanale 160 tysięcy subów. Zobaczcie sami, jak malutko subskrypcji brakuje do 160. Jesteście nowi teraz, to zasubskrybujcie w tym momencie kanał. Tu jest czerwony przycisk od suba, naciśnij go i będziesz na bieżąco z każdym nowym filmem. Jak coś, na szybciutko jeszcze na środku ekranu ci wyświetlam ostatnią osobę, która mnie zaobserwowała na Instagramie. Jeśli chcesz, żebym w następnym filmie pokazał twój profil, to wystarczy, że wbijesz, zaobserwujesz mój Instagram. Link jest w opisie, zachęcam serdecznie. A ja co, nie będę już przedłużał. Zobaczcie tylko, jaki ten tor jest naprawdę długi. W ogóle na jakimś dziwnym świecie się znajdujemy, chyba jakimś hakerskim. No dobra, co możemy zrobić jeszcze przed rozpoczęciem? Troszkę podgłośnić na pewno sobie tego Minecrafta i lecimy. Uwaga, drugi lucky block. O, dostaliśmy skrzynkę. Szczerze mówiąc, ona wygląda jak taka zaszyfrowana trochę, jak na hakera przystało, wam powiem. Chyba że przesadzam trochę. Nie wiem. Dobra, mimo wszystko, otwieramy. Uuu, diamenty, żelazny miecz, enderperła. Fajne rzeczy, na razie chyba same takie pozytywne, widzowie. Kurczę, fajnie, fajnie. Dobra, tą zbroję to sobie ubiorę, chociaż wiadomo, że żelazna jest zbroja lepsza od złotej, no ale nie mamy, nie? Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, jak to się mówi. Dobra, kolejna. <gasps> Patrzcie, co dostałem, stół do zaklinania, kurde, nie mogłem się wysłowić. A enderperła to służy chyba... Aha, dobra, to jest to do teleportacji. Dobrze, mamy coś takiego. Na razie nie mam co zbytnio zaklinać. Znaczy, może i mam mieczyk, ale nie mam książeczki. Nie! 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 Ja nie wierzę, jestem zatruty już. A! Co jest grane? Hacker nie pozostawia złudzeń, że nie ma z nim lekko. Zobaczcie, co on robi w ogóle. O! No i tyle. To jest pewnie jedno z tych stworzeń przywołane przez hakera, widzowie, tak mi się wydaje. No nie wiem, ale kurde. Tak szybko zginąłem, <laughs> nie! Widzimy się za moment. Jak mogliście przed chwilą zauważyć, hacker wyrządził naprawdę wiele szkód. Może nie tyle co hacker, a sam Wither. No zobaczcie, jak teraz wygląda świat. Po dłuższym czasie udało mi się w końcu z nim poradzić. Nie chciałem wam tego wszystkiego pokazywać, żeby, wiecie, nie zanudzać po prostu. Oczywiście to nie był hacker, ale był to Wither. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, ale wydaje mi się, że hacker na pewno no, ma w tym tutaj do czynienia wiele. W sensie chodzi mi o to, że on ma na to wpływ, co się dzieje na tym świecie i tak dalej. Niszczymy No nie wierzę w to, no zobaczcie na to.
Kolejny lucky block i zostałem od razu zniszczony przez kostkę magmy. Jak ona strasznie wygląda. To jest jakaś chyba nowa kostka, mi się wydaje. Co? Ja w ogóle pierwszy raz coś takiego widzę, szczerze mówiąc, chyba w Minecraft. Ale może za dużo nie przegrałem, to też dlatego. Strasznie to wygląda, no. Takie upodobane trochę do hakera. Nie wiem, dobra. Zaczyna się robić coraz to gorzej, szczerze mówiąc. Oho, dostaliśmy wiaderko, wiaderko wody, wiaderko lawy, mleka i czego jeszcze? A, chyba wszystkiego. Dobrze, dalej. O kurde, co to? To jest jakaś klątwa chyba, jakiś fatum. Same gorsze rzeczy zaczynają się dziać już od teraz. Pioruny i jakieś inne rzeczy. Tam jest golem, który zdecydowanie jest naruszony i to tak konkretnie. Może hacker go zhakował, w środku siedzi. Nie no, nie wiem, dobra. Jestem bardzo... Nie! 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 O! Widzowie, uratowałem się! Patrzcie! Hacker chciał mnie wrzucić do pułapki. Jeju! Co jest grane? Udało mi się z tego wydostać. W sensie, no może nie tyle co wydostać, bo jeszcze się nie wydostałem, ale w ostatniej chwili udało mi się uniknąć, no wiecie czego. W innym przypadku, jakbym nie położył tej klątwy, znaczy tej książki do zaklinania, to bym po prostu padł. To bym padł. A tak to udało się przeżyć i za moment zniszczę sobie już jedną z kratek i w sumie tyle. A w międzyczasie, jak ja to niszczę, mam do was zasadnicze pytanie. Jeśli na pewno śledzicie Wojanowice i tak dalej, zasadnicze pytanie jest takie. Kto według was może być prawdziwym hakerem na Wojanowicach? Ja chyba tak kilka dni temu nagrałem na swoim kanale właśnie filmik, czy Wojan to prawdziwy hacker na Wojanowicach. No i tam większość chyba było za tym, że nie. Ja też raczej byłem za tym, że nie, ale no i nigdy nic nie wiadomo tak naprawdę. Ja tam podałem tylko swoje spostrzeżenia, prawda może być zupełnie inna, jak każdy dobrze wie. Oho, dostałem obrazy. Ej, może tu na tych obrazach będzie prawdziwa twarz hakera. Może za moment to zobaczymy, poczekajcie. Ej, tylko jak to zobaczyć? A, dobra, to jest coś takiego. To są raczej takie standardowe. Jakieś psikusy sobie ze mną ten hacker robi. Okej, no dobrze. Idziemy sobie dalej, czekajcie, cyk i cyk. Dobra, mamy. O, co dostaliśmy? Magiczną latarnię. Można położyć i będzie... Aha, to jest... No dobra, to ja raczej takich rzeczy nie ogarniam. Kolejny lucky block? Unlucky squid. O nie, o nie, trzeba go wyrzucić. Nie! Aha, <gasps> niedobrze, to on raczej nie miał nic złego, ten mobek to raczej nie chciał nic złego zrobić. Chodziło o to, że on po prostu był nieszczęśliwy dlatego, że nie miał wody. I niestety padł, widzowie. Kurczę, szkoda tak szczerze. Dobra, lecimy kolejny. Mamy pandę. Panda, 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 cukierka. Dobra, na razie nie chcę ci tutaj. Iuuu, dostałem zbrój.
O, to ja nic nie zrobiłem. Ja nic nie zrobiłem. O, on chyba widział, że przed chwilą rzuciłem jego kolegę i teraz będę miał przerąbane. A nie, dalej za mną nie idzie. Dobra, całe szczęście. Ja mam zbroję i się nie boję, napierśnik. Okej, kolczy. Króliki, ale fajne, siema rabicie. Witam rabita, fajnie, fajnie, dobra. Jest tu coraz więcej. O nie, nie, o ty, nie, tylko nie to, nienawidzę, no właśnie, no i padłem. Dobra, widzowie, znowu jedna z postaci, na którą muszę poświęcić czasu, żeby pokonać i przejść dalej. Wciąż czekamy na moment, w którym prawdopodobnie zobaczymy prawdziwą twarz hakera z Wojanowic. Zostańcie dalej. Jesteśmy dalej i dalej niszczymy lucky bloki hakera. Ale jedzonka dostałem w końcu. Może jakoś uda mi się teraz. <gasps> Co? Jaki piko? Hero pickaxe, patrzcie, wydajność 5 i szczęście 3. Ja cię kręcę. I raz kliknę, w jakim szybkim, szybkim tempie zniknął ten. Ej, co to jest pode mną tam? Aha, to są te pandy, dobra. Nie! Nie! Widzowie, zobaczcie, gdzie ja jestem. Ja cię kręcę. Znowu pułapka. Musimy wszystko zniszczyć. Nie chcę się utopić. Nie, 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 nie. Ja chyba zniszczyłem nie to, co trzeba. Ła, bije mnie. Zaraz zniszczę ten. Proszę, uda się, uda. Jak obsydian, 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 szybko. Znikaj. 3, 2, 1. Udało się. Jakie szczęście, czajcie! Ostatnie serduszko mi zostało. Ten kilof uratował mi życie, naprawdę, zobaczcie, wydajność 5, szczęście. Jakbym był to roczką, to bym z 10 razy bym tu zdążył zginąć i nadal bym tego nie rozwalił. Ale fart, naprawdę, że mi się udało, niewiarygodne. Za to tu łapeczkę do góry zostawcie, kto mnie słyszy. Kolejny lucky block. Hello villager, witam. Jakieś wymiany. Za 15 oferty tutaj ma, za 15 diamentów. Nie, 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 ja nie robię, przepraszam, nie robię interesów, dlatego że nie mam na to diamentów, mamony. <laughs> Ja sobie muszę teraz zjeść ładnie i idziemy dalej. Oho, co teraz? Następne pokolenie. I co się stało? O, chyba złe króliki przywołałem. Oj, ej, co? <laughs> Zeskoczył, ale głupek, o nie, pokonał się, no niepotrzebnie to zrobił. Dobra, lecimy dalej. O, dobrze, poczekajcie. Smocze jajo, o to chodziło z następnym pokoleniem i straciłem smocze jajo od hakera. Dobrze, widzowie. One is lucky, dobra, okej, czyli tak. One is lucky, one is not. Czyli mamy dwa lucky bloki. Lewo, prawo. Jeden z nich jest szczęśliwy, drugi nie. Kto mnie teraz słyszy, zaspamujcie w komentarzu, który lucky block byście wybrali, który według was jest szczęśliwy i którego po prostu byście wybrali. O, może nie tyle, który jest szczęśliwy, ale którego wy byście wybrali. Czy z lewej, czy z prawej. Napiszcie lewo albo prawo, zaspamujcie. Ja wybieram lewo, bo jestem leworęczny i wszystko robię lewą ręką. No i szczęśliwy lucky block, a tego wolę nie dotykać, jeśli mam być szczery. Po prostu zostawię go. Po co mi nieszczęśliwy lucky block? A tam, zostawiamy. Oho, dostałem ile dyń! Uhuhu. Ej, zbliżamy chyba się coraz to bliżej do końca.
Co tu mamy? Żelazną siekierę! <gasps> Narzędzia żelazne, wow, fajne! A znowu magiczna latarnia, to już miałem wcześniej. W ogóle mam puste wiadereczko. O, możecie zobaczyć, samemu tutaj jestem, ale no to nigdy nie wiadomo, nie? Tak naprawdę, może ktoś jeszcze tu jest jako niewidoczny, cokolwiek, no nie wiemy tego. O, znowu uderzenie pioruna. A idź ty! Nie wolno tak... O, lepsza zbrójka. Fajnie, żelazna teraz. Dobrze, możemy się ubrać. <gasps> Jakieś nowe jedzonko? Co to? Placek dyniowy w Minecrafcie, co? Nigdy w prawdziwym życiu takiego nie jadłem, a co dopiero w Minecrafcie. Nieźle. A. Dobra, to było chyba tylko takie lekkie wystraszenie mnie, tak mi się wydaje. I o. Dźwięk jakby coś pękło, jakaś szyba, a dostaliśmy wełnę, czy... Nie wiem, dziwne to było w każdym razie. Kolejny lucky block. <gasps> Mieczyk! Hero Sword! Zmora stawonogów 1, zaklęty ogień, grabież i niezniszczalność. Wow! Fajne! A tu kolejne mieczyki od razu. Ej, dobra, niektórych rzeczy po prostu trzeba się pozbyć. Dlatego już to zrobię po prostu. Nie chcę tych wszystkich rzeczy, tych wszystkich gorszych mieczyków. Mam lepszy, więc zostawię sobie go. A tu co dostałem? Gąbkę. No jakby była jakaś powódź, to użyję. Uhuhu! Patrzcie, ile jajek się wrzuciło. Siemka, króliku. Elo, rabbit. Nie, no czemu skoczyłeś mi zostawiłeś? Co za gościu. O nie, głowa creepera. A to nic przyjemnego raczej. Siema, kurczaku. Dobra, kolejny. Zgniłe mięso. Ble! Wow! Jak się straszyłem! O, ale zostałem bogatym, ile diamentów, żelaza, wszystkiego, szmaragdów. Ło, o nie, o nie. Auć, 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 jesteśmy w pewnych tarapatach, widzowie. Dostałem oślepienie i spowolnienie. Nic fajnego. Kurczę, pieczarka. Idziemy dalej. Dobra, poczekajmy, zróbmy sobie na spokojnie. Czekajcie, przejdźmy tu. <gasps> Lepszy mieczyk, Lucky Zero. Więc jak w kogoś uderzę, to on dostanie albo coś szczęśliwego, albo nieszczęśliwego. Ale tego nie wiemy. Dobra, no jest pewien problem. Widzowie, dobra, zróbmy tak, że... O, skończyło się! Jednak nie, myślałem, że powiem wam, że widzimy się za chwilę, jak uporam się z tymi potworami, ale jednak nie trzeba tego robić. Patrzcie, lekkie przyspieszenie dajemy tutaj. Witam Hero Villager i żegnam zarazem. Cyk, cyk. O, łuk dostałem. Fajny, z mocą jakąś konkretną. Wow! A dobra, to nic takiego jednak, okej. Jest strzał mamy, huhu. Te rybki powyrzucałem, poczekajcie, powyrzucajmy to, co nie potrzebujemy, czyli te wszystkie diamenty na razie. A, niech to tam idzie. W trymiga, po co mi to jest? Po co, po co? Dobra, wyrzucamy, cyk, cyk, wędkę też, to też, to też. I dajmy sobie ten łuk, on jest tutaj kozacki. Jak strzelimy w niego, co się stanie? Poczekajcie, jest coś, co strzelić? Nie ma. Kurde. A, tego nie zniszczymy. No dobra. Oj, oj, wilki. Albo pieski. Nie, przepraszam was. Czekajcie, pieski. Ajajaj, no i niestety, ale...
Ej, co tu do mnie ktoś strzelał? Lol. Jakieś dziwne to było. Strzelał normalnie ktoś do mnie No, znowu to samo. Ale to zaraz powinno min... Ło! Gdzie jestem? Huhu! A! Nie, slajmy, slajmy, slajmy! Uciekam stąd! Co tu się dzieje? Jejku, robi się coraz to ciemniej. Mam przeczucie, że ja zaraz, widzowie, zobaczę. Albo zaraz wszyscy razem zobaczymy, jak naprawdę wygląda... O, o! Ała! No, to nieźle. To nieźle. Jakiegoś groźnego creepera zostałem wysadzony. Co to w ogóle było? Tak szczerze. O, udało się. O, to jest nieszczęśliwy Lucky Block, zostawiamy go. My go nie chcemy. O, tak, tak, tak. Niech sobie leży. Ktoś inny przyjdzie, może... O, ktoś strzela ewidentnie. Co jest grane? Ze strzał. Ale do kogo? Nie wiem, jakieś to dziwne jest w każdym bądź razie. To jest pewnie ten... Czy to szkieletor? Nie, no wątpię. Kurczę, nie wiem. No nie, no żart to jest jakiś! A, ty ma... No to tyle by było. Widzowie, widzimy się za moment. Wróciłem z powrotem. Zniszczyłem tego gagatka. Nie, nie, nie. A, kowadło! Kurde, felek. No miałem kowadło w ekwipunku, widzowie. Bo zniszczyłem tam przed chwilą sobie, przed włączeniem nagrywania jednego Lucky Blocka i dostałem tyle kowadeł. Większość wyrzuciłem, no ale tam sobie coś zostawiłem w razie właśnie takiej pułapki. I miałem, ale zapomniałem to wykorzystać. No dobrze, trudno. Ogólnie to prawdopodobnie zbliżamy się już do końca Lucky Blocków, więc jeśli to, co usłyszałem, jest prawdą, to być może już za moment właśnie dowiemy się... Zobaczymy, jak wygląda prawdziwa twarz hakera. Nie wiem, ale czekajcie, zaraz to powinniśmy zweryfikować, tak mi się wydaje. Już daleko chyba nie zostało. Ło! Ijo! Jakie rzeczy! Lucky Sword! Same szczęśliwe potki mamy, patrzcie! Ja mam pomysł, zostawię sobie to na jakieś niebezpieczeństwo, rozumiecie? O. Dobra, na to może raczej nie. Przepraszam, owieczki, ale musicie wyjść stąd na razie, nie potrzebuję was. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. <laughs> Dobra, kolejne. A, to raczej nic takiego złego. Super. Nie, nie będę tego wrzucał. <gasps> Zbliżamy się do końca! Tam jest bedrock i mnóstwo lucky bloków hakera. O kurde. Ła. A, poszła! Mam same najlepsze rzeczy, a ty nie masz nic. Poszła, poszła. <laughs> Dobra, udało się mi ją A, to nic takiego. Ile tu lata nietoperzy, muszę uważać, żeby mi się w głowę nie wkręciły. We włosy, przepraszam. Widzowie, patrzcie, co ja robię. Ja lecę takim szybkim tempie, że normalnie aż sam się boję, co się zaraz wydarzy. No właśnie, za długo było dobrze. Za długo było dobrze. Pomóżcie mi. Ała, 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 ała.
Poszły mi stąd, kurde! Uciekam, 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 uciekam. Uda mi się, uda mi się. Nie no, gonią mnie normalnie, zaraz padnę, no. Nie, nie. Może zjem, czekajcie. Jakie mam efekty? Kurczę, mam super efekty jakieś. To się powinno zaraz skończyć. Mam coś, żeby ubrać na siebie? Nie mam. O, udało się zrzucić, dobra. Jeszcze tu ktoś został chyba. No, poszedł mi stąd! Kim ty jesteś w ogóle? O! <laughs> Ho, widzieliście? To był lucky... No, o, no i co? No i co? No i co? Zaraz padniesz. Zaraz padniesz. Zaraz padniesz, Aureoks, ty chyba padniesz zaraz. No i padłem. Kurcze pieczarka. Co to się tu odwaliło? La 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 la. Wracamy z powrotem po lucky bloki. Lu, lu, lu. Idź ty, kurczaku, nie przynosisz szczęścia. Ty też nie przynosisz. Widzowie, uszykujcie się teraz dobrze, bo teraz będzie chyba prawdopodobnie moment, w którym coś się wydarzy z lucky blokami. Mianowicie odsłoni się pewna i to bardzo zastanawiająca wszystkich twarz. Ta prawdziwa twarz, najprawdziwsza. Rozumiecie, co ja mówię? Najprawdziwsza twarz, przepraszam, aż się nie mogę z tego wszystkiego wysłowić. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, uciekam, uciekam. Ile tu jest rzeczy? Ja cię kręcę, co jest grane? Co tu się odwaliło właśnie? Proszę, żeby to nie był nieszczęśliwy. O, uf, uf. No nie wierzę w to, znowu to samo. Dobra, ja idę dalej. Ja idę dalej, mam to gdzieś, jakieś rybiki cukrowe mi nie zagrożą. Nie zagrożą mi, niszczę jak najwięcej. A macie, ja sobie poradzę, poradzę sobie jak najbardziej, proszę, proszę. O, ej, czekajcie, bo to już się robi niepoważnie. Znaczy nieciekawie. Nie, TNT! Przez Endermite? Co? Aha, latanie jest niedozwolone, co jest? Zatem powróciłem i nie zostało już dużo, dużo lucky block. Co? Co jest? Nie, no przecież to jest jakiś joke, nie? To jest nieśmieszny joke. To jest naprawdę nieśmieszny joke, widzowie. Nieśmieszny joke, czyli nieśmieszny żart. Żarty, heheszki, heszkę w meszkę. Przecież to jest not funny już, not funny. Ile można? Ile można mieć tych złych lucky bloków? Pierwszy i ostatni raz chyba podjąłem się czegokolwiek, nie wiem, chodzi mi właśnie o takie rzeczy od hakera, nie? Z Wojanowic. O, przecież to jest porąbane jakieś. On teraz się na mnie, nie wiem czy, no nie wiem co on robi. O, dobra, prawie padłem, super, super. Ale udało mi się, udało mi się i mi się uda. Przecież musi mi się udać, tak? No i się udało, super. Dobra, już teraz dochodzimy do tych ostatnich lucky bloków, więc widzowie, skupcie wszyscy swoją uwagę, bo prawdopodobnie zaraz każdy zobaczy to, co tak naprawdę, czego tak naprawdę jest ciekawy.
Chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Dobra, ile mam bloków? Uhuhuhuhuhu. Przygotujmy się, zadanie specjalne przede mną. Ja zostałem wyznaczony, ja też to spełnię. <laughs> Dobra, co ja w ogóle wygaduję za głupoty. Okej, wiadomo widzowie, to co zobaczymy niekoniecznie musi być to prawda. Nie wiemy, to są tylko moje przypuszczenia. Ostatni lucky block, kurde. Dobra, teraz na spokojnie, bo wydaje mi się, że to są jakieś prawdopodobnie specjalne lucky bloki, dlatego każdego trzeba naprawdę, do każdego trzeba spokojnie podejść. Ja sobie wszystko usuwam, cały ekwipunek chcę sobie wyrzucić, oczyścić ekwipunek przede wszystkim, żeby mieć czyściocho. I co, no zaczynam, o to jeszcze mogę zabrać i to też od razu w sumie wyrzucić. Dobra, uwaga, 3, 2, 1, niszczymy. Co jest? Halo? Co to za odgłosy? Ej, nie widzę nic, co jest? Halo? Co to było? Gdzie ja jestem w ogóle? To już inny jakiś świat. O, słońce jest i wszystko. Konik czarny. Co to? Co to jest? To jest jakaś papuga, czy o co chodzi? Co to jest w ogóle? Przecież to wygląda jak jakaś sowa papuga. Czekajcie, podejdźmy bliżej do tego. Czyżby spełniło się to, o czym mówiliśmy? W sensie, czy, coś jest napisane. Prawdziwa twarz hakera z Wojanowic oraz jego oblicze stoi przed tobą. Nie, no to jest jakiś żart. Czekaj, czekaj. Pół na pół, z lewej strony jakby przypomina to aktualnego hakera może kolorystycznie, a z prawej... Czy to nie jest on z Wojanowic? Nie. Czy haker może być prawdziwym onem z... Co jest... Ej, nie wiem co o tym myśleć, jeśli mam być szczery. Ja pierdzielę, co jest? To ma być niby prawdziwa twarz hakera. Widzowie, ja oczywiście, ja nie mówię, że to jest prawda, nie wiem, może to jest jakiś żart, ktoś sobie ze mnie żartuje. To są jakby tylko, no ja przeszedłem tylko świat Lucky Bloków i to, co usłyszałem, wam powiedziałem. Ale jak coś, nie traktujcie na tego na serio. Ja nie mówię, że to jest faktycznie prawdziwa twarz i ja wcale nie mówię, że hakerem jest on z Wojanowic, ten były on, który był kiedyś. Nie wiem, to będzie ode mnie na tyle. Pamiętajcie, że jak ja nic nie powiedziałem, ja nie wiem jak jest naprawdę, ja tylko przeszedłem Lucky Bloki, hakera i stało się jak stało, dowiedzieliśmy się co się stało. Dajcie znać w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie i widzimy się w następnym filmie, czyli jutro. Trzymajcie się, do zobaczenia, życzę wam miłego dzionka. Na razie.